Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Wczoraj wrzuciłam na Instagrama to oto zdjęcie i wzbudziło ono mega zainteresowanie, prawie sto trzydzieści osób zalajkowało. Bardzo się Wam to zdjęcie podobało, ten makijaż, więc pomyślałam, że dlaczego by nie zrobić Wam tutorialu do tego makijażu, skoro tak bardzo Wam się podobał. Jest to ten makijaż, który mamy teraz na sobie. Choć na zdjęciu tego nie widać, no to mamy tutaj całkiem ciekawe zestawienie kolorów, bo mamy kolor khaki, mamy też taki wibrujący, fluorescencyjny wręcz fiolet, mamy granat na dolnej linii rzęs, no trochę tych kolorów się tutaj nazbierało. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, jak powstał ten oto makijaż, ten oto look, zostańcie ze mną. Natomiast osoby, które są tutaj po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji, żeby być ze mną na bieżąco, nie przegapić żadnego z moich filmów. Ok, nie przedłużam, przechodzimy do tutorialu. W tamtym makijażu e, po nakremowaniu twarzy e, zapodałam sobie na twarz Bobbi Brown. I to jest taki po prostu mleczko, trochę w konsystencji wodnisto-oleistej, z taką pipetką i w ten sposób jeszcze dodatkowo po prostu nawilżyłam twarz, tak żeby właśnie dogłębnie ta moja skóra była nawilżona, bardzo taka jedwabista. Następnie wybrałam bazę, która też jest nawilżająca. Postawiłam naprawdę na nawilżenie, z tego względu, że nałożyłam ciężki podkład, więc żeby to zbalansować, ale o tym zaraz. Ta baza, którą mam, to jest baza nawilżająca Makeup Atelier Paris i tą bazę właśnie sobie nałożyłam na twarz. No i teraz czuję, że moja skóra naprawdę jest napięta, nawilżona, odżywiona i o to właśnie chodzi. Dwa podkłady, które zmiksowałam z sobą, to są podkłady, które właśnie mają bardzo mocne krycie. Clinique Beyond Perfecting, ja mam w odcieniu dwa Alabaster i drugi, który nałożyłam, to jest ten Toleriane Tint i w odcieniu jedenaście. Więc ten z lepszym kryciem nałożyłam sobie tutaj na środek, gdzie potrzebuję najwięcej, że tak powiem, krycia, najlepszego krycia, więc na środek a La Roche-Posay ten podkład nałożyłam tutaj gdzieś w zewnętrznej części twarzy po prostu.
No i teraz najważniejsze jest rozprowadzenie podkładu. Nie używam ani pędzli, ani beauty blendera, po prostu wklepuję ten podkład palcami i tak właśnie zrobiłam. Często właśnie jeśli zależy mi na dobrym kryciu, na właśnie, żeby moja skóra wyglądała bardzo ładnie, naturalnie, po prostu wklepuję podkład palcami. Może nie jest to zbyt higieniczne, ale mam wtedy pewność, że mój podkład pięknie wtopi się w skórę pod wpływem ciepła palcy. Wiem, że ten podkład będzie po prostu ładnie wyglądał na skórze i będzie właśnie bardzo ładnie się zblenduje z moją skórą. Jest to ulubiona metoda Mary Greenwell, bardzo znanej makijażystki, między innymi makijażystki księżnej Diany, więc no, jest to, że tak powiem, taka kultowa postać w sferze makijażystów. I to jest taka metoda może mało higieniczna, ale za to pozwala zaoszczędzić po pierwsze produkt, bo nie zużywamy tak dużo produktu, bo nie wsiąka on, wiadomo, ten podkład gdzieś tam w pędzel, nie wsiąka tak jakby wsiąkał w beauty blender. Tą faktyczną ilość produktu zużywamy na twarz, a poza tym poprzez to ciepło palców produkt wpija się w skórę i sprawia, że jest ta, że ten podkład jest częścią naszej twarzy. Nie wygląda jak maska po prostu, wygląda bardzo naturalnie, staje się częścią po prostu naszej skóry. Teraz jeszcze troszeczkę w te miejsca, w które potrzebuję, doklepię sobie, na przykład tutaj. Teraz czas na korektor. Korektor, który miałam na sobie, to był N Y X H D i w odcieniu zero jeden, ten taki najjaśniejszy porcelanowy. I ten korektor aplikuję sobie właśnie w centralnej części mojej twarzy. Już mam go na wykończeniu, naprawdę już niewiele go zostało. I małym pędzelkiem, takim kabuki, wklepuję. Teraz oczywiście wszystko muszę zagruntować. W tym celu wybieram puder R C M A i tym transparentnym pudrem po prostu gruntuję wszystko, podkład i korektor na mojej twarzy. I na tak przygotowaną bazę, podstawę teraz można już przejść do makijażu oczu. Ja brwi zrobię sobie poza kamerą. W tym celu użyję mojej niezastąpionej ostatnio kredki Brow Satin od Maybelline. Tą kredką też miałam wtedy zrobiony makijaż na tamtym zdjęciu, tak więc użyję po prostu tego produktu. No i zaraz wracam do Was. No i możemy przejść do makijażu oczu. I mój cały makijaż będzie bazował na paletce Urban Decay, to jest dwójka, Vice dwa.
I cały mój makijaż powstanie przy użyciu tylko i wyłącznie tej palety. Najpierw zaczynam od tego tutaj takiego najbardziej naturalnego koloru, zbliżonego do skóry, do koloru skóry. Ten cień przy użyciu takiego oto pędzelka, widzicie, puchatego, ale płaskiego, nakładam na całą ruchomą powiekę, pod aż załamanie tutaj pod brwi. Całą tutaj, całe oko zaznaczam tym cieniem. I to stanowi po prostu bazę pod cały mój makijaż oka. Kolejny kolor, który będę używać, to jest ten taki khaki. To jest taka zieleń, trochę złota, złoto-brązowa. Ten kolor przy użyciu z kolei takiego pędzelka, mniejszego, precyzyjnego, nanoszę w wewnętrznym kąciku oka i w zewnętrznym. Zaraz zobaczycie. Najpierw nanoszę go tutaj, delikatnie zaznaczając wewnętrzny kącik i tak samo zaznaczam zewnętrzny kącik. Coś w tym stylu, czyli tutaj i do załamania. Tak samo w zewnętrznym kąciku, takie tworząc taką troszeczkę jakby literę V. Ok? Teraz zanim to rozblenduję, przechodzę do koloru, który jest też matowym odcieniem. Ten tutaj taki brąz chłodny. Tym brązem em, zaznaczam całe moje załamanie powieki. Na taki, widzicie, rozczapiżony pędzelek do blendowania. Nakładam trochę tego brązu i zaznaczam całe moje tutaj załamanie. Od razu też automatycznie rozcieram tutaj tą granicę z tą zielenią. No i też troszeczkę tutaj z boku, tak żeby się to zatraciło. Teraz znów biorę sobie brąz, ten khaki, no i dokładam go zarówno w wewnętrzny, jak i zewnętrzny kącik. No i wszystko z sobą dalej w dalszym ciągu po prostu blenduję, tak żeby zatracić granice. Ok, coś w tym stylu. Teraz biorę bazę. Moją bazą było Too Faced i ta baza Shadow Insurance. I troszeczkę minimalnie tej bazy wklepuję tutaj na środek powieki. No i w to miejsce biorę ten fiolet, taki bardzo e, intensywny, błękitny, fluorescencyjny, e, bardzo ciekawy kolor. Możecie zresztą zobaczyć, jaki on jest właśnie taki naprawdę fluorescencyjny, <laughs> mieniący się. Na ten sam pędzelek, tylko troszeczkę go muszę sobie wyczyścić, podczyścić. Tak samo skośny, taki trochę puchaty, ale wręcz skośny i precyzyjny pędzelek. Na niego nakładam, nabieram ten cień. No i o, widzicie, jaki piękny kolor, no po prostu to jest bajka. Nakładam, tak żeby ładnie zbudować ten kolor.
No i znów wracam do zielonego, do mojego koloru khaki. Dokładam i staram się zatrzeć granice. Ok, górę mam gotową, teraz przechodzę do kolejnego koloru i teraz będzie to ten tutaj granat, ale to też jest przepiękny kolor, bardzo taki granat wręcz czarny, coś w tym stylu. I ten kolor będę nakładać na całą dolną tutaj e, linię rzęs. Ten sam pędzelek, wyczyszczony oczywiście, delikatnie i nakładam go na dolną linię. Teraz kolejny kolor, znów tym samym pędzelkiem, oczywiście znów wyczyszczonym. Tak naprawdę widzicie, pracuję tylko na dwóch pędzlach, nic więcej do tego nie potrzebuję. Wybieram ten kolor srebrny i ten kolor nanoszę tutaj w wewnętrzny kącik oka, po to, żeby go po prostu rozświetlić tutaj. Teraz kolejny krok to czarna kredka. Ja mam tutaj Scandaleyes od Rimmela. Bardzo fajna, mięciutka i tą kredką bardzo blisko linii, naturalnej linii tutaj rzęs. Robię bardzo mm, taką cieniutką kreskę, że tak powiem, którą troszeczkę będę tutaj pogrubiać przy końcu, ale generalnie staram się jak najbliżej moich naturalnych po prostu rzęs. Widzicie, tutaj jest cieniutka, natomiast tutaj trochę zrobiłam ją grubszą, natomiast nie wyciągałam jej. Zakończyłam ją tutaj, gdzie kończy mi się oko. I tak samo maluję nią wewnątrz, w środku oka, tak żeby przyciemnić całkowicie tutaj moją linię. Następnie tą samą kredką zaznaczam tak gdzieś jedną trzecią tutaj od kącika, maluję na linii wodnej i pod rzęsy. Zaznaczam, widzicie? I teraz biorę ten sam, proszę tutaj pędzelek, wszystko tym samym pędzlem i wszystko delikatnie rozcieram, tak żeby zatracić jakiekolwiek granice, żeby to było całkiem roztarte. To samo robię tak samo tutaj z górą. Tak samo rozcieram delikatnie tą kredkę, tak żeby całkiem się to zblendowało i wyglądało bardzo naturalnie. Widzicie? Bardzo naturalny, znikł już ta ostrość tej kredki, ona w ogóle się zniwelowała. Oko wygląda bardzo tak teraz właśnie na ładne takie smoky eye. Teraz jeszcze trochę sobie dołożę tego fioletu, jednak tutaj na ruchomą powiekę, minimalnie, żeby jeszcze podkreślić ten kolor.
By był jeszcze bardziej taki wibrujący. No i teraz biorę jeszcze tą kredkę czarną i nakładam na linię wodną, ale też nie na całą, tylko gdzieś tak do połowy, żeby jednak ten srebrny tutaj w kąciku był i dominował. No i teraz zostaje mi tylko i wyłącznie wytuszowanie e, rzęs. No i cały look będzie gotowy. Bardzo ważne, żeby zacząć od samego początku rzęs. Dosłownie wręcz wkładam tą maskarę w moje oko po to, żeby od samego tutaj początku je wyciągnąć, przez to będą wyglądały na dłuższe po prostu i bardzo ładnie się podkręcą. No i oczy są już gotowe. Oczywiście można zaaplikować sztuczne rzęsy, ale ja na tamtym zdjęciu miałam swoje naturalne, nie doklejałam bynajmniej sztucznych, więc chciałam jak najbardziej utrzymać ten makijaż idento do tamtego, więc po prostu pomalowałam, wytuszowałam moje naturalne em, oczy. Teraz możemy przejść do reszty, wykończyć makijaż. I tak, ponieważ bardzo chciałam, żeby ten kontur był delikatny, nie chciałam nic mocnego, więc zrobiłam kontur pudrem. To jest puder Healthy Balance w odcieniu pięćdziesiąt sześć od Bourjois. I tym, zobaczcie, on jest, to jest po prostu puder, ale ciemny. Tym pudrem po prostu zrobiłam sobie kontur. Pędzelek taki skośny, mój to Zoeva jeden dwa siedem i po prostu tym pudrem robię kontur. O, widzicie, jaki ładny, a mimo wszystko jest dość naturalny. Nie jest po prostu przerysowany. No i oczywiście jeszcze trochę szyję, żeby sobie ocieplić. Za rozświetlacz posłużyła mi tutaj paletka od Becca i we współpracy z Jaclyn Hill. I ten tutaj taki różowawo, no taki delikatny róż, takim rozczapiżonym pędzelkiem. No i nakładam rozświetlacz. E, a, jeszcze użyłam trochę różu, tego tutaj różu z tej samej paletki. Delikatnie, niedużo, tylko żeby trochę nadać koloru twarzy. Na usta najpierw nałożyłam błyszczyk, taki, żeby trochę nawilżyć te moje spierzchnięte, suche usta. No i na usta nałożyłam Dose of Color, to są, to jest szminka, którą mam z AliExpress, podróbka nieoryginalna, Bare With Me, to jest mój odcień. No i to jest taki bardzo jasny, taki nudziak i jego nałożyłam sobie na usta. Oczywiście było ciemno, więc trochę to światło inaczej padało i inaczej po prostu ta szminka wyglądała. Natomiast to był właśnie ten odcień.
No i tak to właśnie wygląda. Przez to, że nałożyłam sobie błyszczyk pod ten, pod tą pomadkę matową, no to te moje usta nie wyglądają na takie suche, jak w rzeczywistości są. No i poza tym ta pomadka wysusza, wiadomo jak to pomadka matowa, tak więc ym, dzięki temu błyszczykowi moje usta wyglądają bardzo tak, wiecie, normalnie, że tak powiem, satynowo, o, wyglądają na satynowy. No i tak właśnie wygląda finałowy look. Ten makijaż miałam na sobie, robiąc właśnie to zdjęcie, które tak bardzo Wam się spodobało, które wrzuciłam na Instagrama. Bardzo jestem ciekawa, co myślicie, czy taka wersja makijażu wieczorowego Wam się podoba? No ja myślę, że jest to na pewno ciekawe połączenie takiego koloru khaki z fioletem wibrującym, dość nietypowe, ale jestem ciekawa oczywiście Waszych opinii, piszcie proszę w komentarzach na dole. Osoby, które są tutaj po raz pierwszy, no to zachęcam do subskrypcji, żeby być ze mną na bieżąco. Proszę o łapkę w górę, no i do zobaczenia niebawem.